Siemanko, jestem Chris, witam was serdecznie w kolejnej reakcji na moim kanale. E, dzisiaj reagujemy sobie na numer e, Pezet Zizu. Jest to jedyny numer, który dzisiaj będzie. E, ja myślę, że tutaj sobie go odpalimy, zobaczymy, e, z czym to się je. Słyszałem dosłownie kilkanaście sekund, e, gdzieś na, bo mi na Spotify po prostu ten numer przeleciał kawałek, jak jechałem rano do pracy i dopiero tam po kilku sekundach się zorientowałem, że to jest nowy numer i go przewinąłem. Tak więc robimy sobie dzisiaj reakcję. Produkcja Louis Villain, więc na pewno będzie dobry beat i Jonatan. Tak więc z ciekawości lecę. Jeśli chodzi o ostatnie akcje P Z, ja odpalę na przeszkodę, coś muszę sprawdzić. Jeśli chodzi o ostatnie numery P Z, epka chociażby, gdzie był numer z Pałkim, gdzie był numer z Bango Balencim. Bardzo fajna. I liczę, że to też będzie dobre. Lecimy. Będzie jakiś numer podniosły, tak? Czy coś? Było takie, widzę te sceny, no, tak, w taką, wiecie, tak powiem, klatki na ludzi z różnych stron, tak dalej, ale tu widzę jakiś A I chyba.
Jak chciałem by, bujał się cały dzień.
Czy mi się wydaje tylko? No, chyba A I.
Jak chciałem by, bujał się cały dzień. Cały blok grać N B A, N F L, nie bujać się w F S O, mieć G T S, G T R, Koenigsegg, Banglot, a tutaj to N F Z, Kredyt Sko, B G Z, uh. Nigdy nie zapomnę mamy łez, gdy wtedy mnie ścigało K S. Dlatego
K S, czyli Krajowa Administracja Skarbowa. To ciekawe, co tam odjebał yy, P Z. A czekajcie, jak sobie zobaczę na Rap Geniusie. Może będzie coś opisane. Nie kojarzę żadnej takiej akcji z Krajową Administracją właśnie Skarbową, jak F S O, mieć G T E, G T S, Coinsinger, Banklot. Nie wiem. Lecimy dalej.
spójrz na moje buty. Uh. Nigdy nie zapomnę mamy łez, gdy wtedy mnie ścigało K S. Dlatego spójrz na moje buty. Nie zacząłem tej kariery tu od klipu do Vivy. Ziomki, afery, splify z Fify lub na winklu do Ilidy. Chcieliśmy wygrać mundial jak Zizu, wybić się kurwa, być żywi. Brać garścią świat, jaki to ma smak. Może zróbmy coś na początek, czego nie wolno. Może rzućmy koło, czy nakręcić tu razem porno. Jak krótki ląd i zaraz spłonie. Miałem zabrać ją nad komo, nie dotarliśmy nawet do niej.
Nie, no kurde, przyjemny numer. Yy, taki, to będzie płyta muzyka popularna, czyli idealny numer pasuje do tego. Yy, dobry bicik od Louisa Villain. Na razie mi to siedzi, ale nie wiem, czy ma jakiś taki mocny repeat value ten numer. Zobaczymy może po refrenie, może jeszcze jak przeleci cały, no mamy jeszcze trochę czasu tego numeru.
Płonie. Miałem zabrać ją nad komo, nie dotarliśmy nawet do niej. Z bani jak Zizu, weź, nie ma w pobliżu.
Kurwa, co to jest?
Cze, tacy jak my to tutaj szybko rany liżą. Ej, tango w Paryżu, ej, ona w negliżu. Ej, wystawiam sztukę, chociaż nie jest Monalizą. Ej, z bani jak Zizu, weź, nie ma w pobliżu. Cze, tacy jak my to tutaj szybko rany liżą. Ej, tango w Paryżu, ej, ona w negliżu. Ej, wystawiam sztukę, chociaż nie jest Monalizą. Nie. Ja grałem by,
Nie no, refren w porządku. Refren ma, refren dodaje tego repeat value do tego numerowi. Fajny kajdan w ogóle, tutaj U P Z-a. Raczej białe złoto niż srebro, tak myślę. Splot Gucci. Mi ten splot Gucci się nie podoba, wiecie co? Jeśli chodzi o sploty łańcuchów, to tutaj dużego wyboru nie ma, ale mi najbardziej chyba siedzi pancerka, szczerze. Wszystkie inne te, te sploty jakoś mi tak, tak kurde nie siedzą. Yy, pancerka to jest... Znaczy no, nie mam teraz założonego, bo zdjąłem, ale to taki. To jest pancerka. A to nawet się nie wczyta. A reszta tych łańcuchów takie zawsze kurde dziwne są, się wydają trochę jak te od rowerów szprychy. Szprychy, łańcuchy.
ja grałem by, bujał się cały dzień, cały blok, inny jest świat, cały rap, jakby zjadł G M O, C G T S, G T R, Koenigsegg, Banglot, a tutaj to wszyscy W A T, N F Z, F S O. Nigdy nie zapomnę mamy łez, gdy wtedy mnie ścigało K S. Nawet jak wejdziesz w moje buty, też nie wiedziałem, co czuję i
Nie no, fajny, fajny ten refren z tym bridge'em. Podoba mnie się to, kurde. Ja myślę, że taki numer to jest taki numer, to trzeba posłuchać kilka razy, żeby siadł.
też nie wiedziałem, co czuję i uciekałem tu w melanż i chciałem uciec pod dwórek szybciej niż G T Carrera. Chciałem budzić się u niej, a wszystko, co imponuje mi, jest drogie, nielegalne albo znów nie odbiera. Więc może zróbmy coś, na początek czego nie wolno. Może rzućmy kość, czy nakręcić tu razem porno. Ona ma długi włos, jak krótki ląd i zaraz spłonie. Miałem zabrać ją nad koło, nie dotarliśmy nawet do niej. Może zróbmy
Ale strasznie dużo tego refrenu i bridge'a tutaj.
coś. Z bani jak Zizu, weź, nie ma w pobliżu. Cze, tacy jak my to tutaj szybko rany liżą. Ej, tango w Paryżu, ej, ona w negliżu. Ej, wystawiam sztukę, chociaż nie jest Monalizą. Ej, z bani jak Zizu, weź, nie ma w pobliżu. Cze, tacy jak my to tutaj szybko rany liżą. Ej, tango w Paryżu, ej, ona w negliżu. Ej, wystawiam sztukę, chociaż nie jest Monalizą. Nie.
Ten refren ewidentnie kieruje ten numer. Yy, refren naprawdę tutaj najlepiej siedzi. Tu mamy jakiś link a do tego singla.
Korany liżą.
Nie no, fajny ten łańcuch, fajny. Ja ogólnie jestem ostatnio fanatykiem łańcuchów. <laughs> łańcuchów. Ja będę kupował właśnie sobie jeszcze yy, na szyję łańcuch. Yy, co wam powiem? Ogólnie... O kurwa, klip. Jak okładka. Dobra, yy, numer ogólnie powiem wam, podoba mnie się. Yy, ten refren tutaj mocno kieruje yy, wszystko. Uważam, że gdyby refrenu tego nie było, to ten numer aż tak mocno by nie siedział. Yy, ogólnie my, posłucham go, sobie go na pewno jeszcze kilka razy, żeby wiecie, w stu procentach yy, móc go ocenić. Yy, planuję ogólnie zrobić w sumie sobie też podsumowanie yy, wszystkich moich reakcji z yy, zeszłego miesiąca, czyli z maja. Yy, wezmę tam wszystkie numery, które miałem i opowiem wam o tych numerach, czy, czy tych numerów jeszcze słuchałem, yy, czy to był mój pierwszy i jedyny odsłuch, yy, jeśli chodzi o reakcję i co o nich sądzę yy, po czasie. A tym razem powiem wam, no według mnie dobry numer, który kieruje refren, ale myślę, że po kilku odsłuchach może być lepiej. Yy, zapowiada się ok płyta na razie. Ok, na razie nie, nie dobra płyta na dobrych kurwa bitach, ale ok płyta na dobrych kurwa bitach, tak? Ale zobaczymy może co będzie dalej. To był Chris. Elo, cześć, na razie dajcie znać, co wy sądzicie na temat, na temat tej piosenki oczywiście, tego numeru. No jeszcze dwadzieścia sekund dobi-, na dobicie reklam. Poczytamy komentarze. Yy, pewnie ma nosa do singli, ten cieniutki, ale wiadomo, że al-, na albumie będą hity. W sumie tu pewnie poszedłem jednocześnie zobaczyć nowe pokolenie dla starych wyjadaczy, takie jak ja, rocznik osiemdziesiąt siedem, no nie porywa to jakoś, no ale muszę przesłuchać cały album, zobaczyć jak będzie, czasami trzeba coś zmienić i odbić się od tej monotonności. Kurde, raczej tu ludzie będą kręcić głowami, ale no, yy, tak, tak myślę, że będą ludzie kręcić głowami. Yy, widać tutaj yy, na formy po latach reaguje na rap. Pozdro byku, pozdrawiam i co? To był Chris, elo, cześć, na razie.